W dzisiejszym odcinku.
A mister Mati?
Dawaj.
Jak ty masz prącie?
Familia mea de la caca.
Ej, dobra, słuchaj, nie rozumiem się, nie dogadamy się tak, nie dogadamy się tak, jak będziemy gadać.
A wy co uważacie o karcie walk w Prime?
Ja uważam, że mogliby tam zrobić jakąś roszadę. Kogoś mogliby dać jakiegoś nowego i byłoby fajnie, byłoby ciekawe. Nowe twarze by się przydały.
Ja, pierwszy winek.
Czekajcie, weźcie, pogadajcie, ja muszę odebrać tylko telefon, zaraz będę.
A ty nie uważasz, Dobra. mister Mati, ty nie uważasz, że powinni tam zrobić...
Kurwa mać.
Nowe twarze powinni dać do Free Fightów?
Co? Szczerze, to ja w chuju mam to, kto tam się bije, wiesz o co chodzi, nie? Ale, ale no, na pewno, wiesz, na pewno, na pewno panele były takie trochę, wiesz, nie? Ten drugi panel z tym, kurwa, wiesz, jakimś prezydentem, to ja nawet nie wiem, kto to jest, nie?
Ja też nie wiem, co to za ziomek był.
No i tam nie wiem, czy on się bije, nawet nie wiem, z kim on się bije, czy on się bije z tym kapelą, czy kapela się bije z tym Jówką na niego, nie wiem.
Ja też nie wiem, mnie to tam trochę chuj obchodzi ogólnie. Mm, e, mnie to tam trochę chuj obchodzi, tak szczerze powiedziawszy, bo kurwa, no nie wiem, takie dziwne to jest takie to wszystko, takie jakieś pojebane.
Ten Szachta jestem ciekawy, z kim się będzie bił.
No Szachta z Tazem przecież się bije.
No tak, no ale on dymił z tym Alanem, nie? Mocno.
No ale to nie zro... no Don Kasjo się bije z Alanem, no to nie zrobią chyba roszady.
Ja mogę z tymi dwoma wyjść.
Szachtą?
Nie no. Ale kurwa, no nie wiem, no to, to tak trochę, trochę chujowe, jak oni mają oboje inne walki, a się walą na konferencji na pizdę, to mogli, mogli chociaż poczekać i później walnąć solówę.
No ten Szachta się coś bije, nie? Ponoć. On tam na gołe pięści się bił.
Cała dywizja siedemdziesiąt siedem kilogramów. Zapraszam do klateczki.
Ile?
Do klateczki.
No to masz yy, olejnika w swojej wadze.
<laughs> Nie, jego już nie chcą.
Olejnika, kurwa. Albo tego, kurwa, Dajczmana, czy jak on tam ma.
Ta.
Nie, z nim to raczej walki nie będzie. A mister Mati?
Dawaj.
Jak ty masz prącie?
Kurwa, ja, ja pierdolę. Ja czekałem, kurwa, za jakimś, kurwa, klasyczkiem, kurwa, od was.
Nie no kurwa, no, no bo nie ma zbytnio o czym gadać, no musiałem
Ale kurwa, ale co?
Musiałem się spytać, bo nie ma zbytnio o czym gadać, no.
No nie, no normalne mam. Kurwa, ostatnio babcia mi w żabce, kurwa, babka w żabce wyjebała klasyczkiem, kurwa.
Co?
Nie. Czy, y, zamiast żabki, żabki, czy mam, kurwa, aplikację żabki, e, czy jest może klasyczek? E, żartowałam. <laughs> Ja mówię, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Kurwa, robicie
No, rozpętałem, rozpętałem piekło, kurwa. Rozpętaliśmy piekło, bo to w sumie my...
Kto w ogóle wymyślił tym klasyczkiem?
Co?
Kto tego klasyczka wymyślił?
Bolo.
Nie, to nie ja.
Bolo, Bolo wymyślił.
To nie ja.
Bo może zwalmy na Aliego. Ali, Ali to wymyślił.
Ja szanuję kobiety, to właśnie ten, co właśnie poszedł, co ma, co ma to studio, to on właśnie jakieś dziwne teksty robi.
To prawda.
Nie tylko do kobiet.
No i widzę, no. Nie wiem, widzowie, dzięki.
Nie, no to był wspólny pomysł.
A wy na, na Twitchu siedzicie, czy tylko na TikToku?
Co?
Na Twitchu siedzicie też, czy na TikToku tylko?
No tak, no teraz jest live na Twitchu, nie? Teraz ja też zacząłem trzy dni temu live na Twitchu. Yy, my jak Xayoo Industries jesteśmy, teraz jeszcze Bolo będzie i po prostu robimy zmiany, nie? Jeden robi zmiany nocne, jeden dzienne, jeden popołudniowe, a drugi wieczorne. Na trzy zmiany będziemy napierdalać teraz. Ja będę streamował w nocy, a chłopaki, jeden będzie, Ali będzie wieczorkami, a Bolo po południu, nie? Bolo zawsze po szkole.
Ty, a to jest prawda, bo mi tu piszą widzowie, że Pasut dostał bana na Kiku?
No dostał, dostał.
Chyba na trzy dni tylko.
Nie, dostał chyba perma.
Ale to trzeba serio odjebać już, żeby na Kiku dostać bana, to trzeba naprawdę już
Ale on dostał perma.
On tam wyjebał, on, on wyjebał temu dziadkowi, nie?
odpierdolić. Perma.
Czy coś?
No. Ale to kurwa oni są głupi jacyś, że mi kurwa nie dają w dół kamery, jak się walą na dziurę.
Ale nie dostał perma, piszą, że nie dostał perma. On dostał na trzy dni bana.
Na trzy dni?
Tak.
Ty, to może też się wybije. Odpalę kika, nawalę jakąś dziada.
Ja wam mówię, na Kiku, na Kiku nie ma opcji, żebyś dostał perma. Ja nie wiem, co ty byś musiał tam zrobić. Kik jest taką platformą, no tam nie ma opcji, nie?
Tylko przejdzie na przykład ten content z bezdomnymi? Co chciałem robić? Ty, co ty mi ciśniesz, ruro? Czemu żaba?
A czemu ty się tak zasłaniasz, mister Mati? Czemu ty się zasłaniasz?
Bo jaram.
A.
Aha.
Na tym, na TikToku co chwilę, kurwa, za wszystko są bany.
Ej, Mati?
No.
Ile masz siana za waleczkę?
Tajemnica.
Ale, czekaj, ja ci, ale więcej niż pięć, czy mniej niż pięć? Więcej niż, więcej niż, yy, więcej niż pięćdziesiąt, czy mniej niż pięćdziesiąt?
Czy co? Mniej.
A dużo mniej?
Mniej.
dwadzieścia.
Nie mogę powiedzieć ile, ale no ale mniej, nie?
Mniej niż dwadzieścia pięć?
Tam kurwa wiesz, no ci, ci w main evencie dostają dużo, dużo więcej, nie? Nie.
No tak, no wiadomo, ale mogliby zainwestować w kogoś, jakiegoś zadymiarza na przykład nowego.
No ja już tam kurwa słyszałem, kurwa, że wiesz. No dobrze, dobrze. Nowe twarze się przydadzą.
Dobra, bo musimy iść na dziewczynki jakieś, nie?
No.
Dobra, lecę na razie.
Tak.
Siema.
Trzymaj się, mister Mati, pozdro.
Trzymaj się, wariacie.
Dobra, mamy sztamę, mamy sztamę z mister Matim.
A mikro, sorry, sorry, nie wiedziałem, że jest ściszony. Eee, co mogę powiedzieć, no? Lecimy dalej, nie poddajemy się. Cześć!
No. A to czekaj, ci obserwację zostawię, daj.
Dobra, to masz.
Narka.
Siema. Kurwa, dodaję mi tych, co znam. Dzięki za suba, dzięki wariacie! Piona dla ciebie. Kurwa, broda mi spierdoliła. Mm, nie ma dzisiaj... No włącz mikro, dobra, zjebie, ja cię kurwa, wypierdalaj. <coughs> Dawaj z Bartim? Z Bartmi? Nie wiem, kto to jest. Jebać to. Do Bola wbijaj, a co jest u Bola? Ja dla, dla Bola bym znalazł dzisiaj dziewczynę.
Mi wyłączyć.
Hej.
Boże, ile ich tu jest? Ja pierdzielę.
Jak?
Yy, bitewka? Yy, Zuziu, proszę cię, odpal bitewkę.
No masz.
Grzeczna.
Zacznij.
Ile masz lat, Zuzia?
A na ile wyglądam?
Nie wiem, to y, powiedz, ile masz lat po prostu.
osiemdziesiąt?
Nie wiemy, czy możemy po prostu z tobą gadać.
Ile?
pięćdziesiąt?
Nie, dwadzieścia cztery.
<clears throat> Dobra, Zuzia, posłuchaj, sprawa jest do ciebie ogólnie.
Aha.
Co chcesz?
Mam kolegę.
No.
Bolo się nazywa.
Jak się nazywa?
Bolo lubi blondyneczki.
No i co? No i w związku z tym?
I Bolo też cię lubi.
Fajnie.
Czy lubisz Bola?
Nie.
Mini, Mini Bolo ciebie lubi.
Ja nie lubię.
Bolo, Bolo, zaprezentuj koleżance jakieś umiejętności, czy...
Chujowo ci to poszło trochę.
Dobrze mu idzie?
Nie.
A słuchaj, słuchaj Zuzia, nie chcę być niegrzeczny, ale przyjęłabyś ode mnie klapsa.
Nie.
Czemu?
Bo jesteś brzydki.
Teraz?
Co?
A teraz?
Nie.
To czemu ci się nie podobam, kurwa?
Co ja ci takiego zrobiłem?
No bo masz straszny ryj. Co mam ci powiedzieć?
Co?
Czemu? Czemu?
No bo mi się nie podobasz.
Czemu?
A może ty dziewczynki lubisz, co?
Nie no, mogę sobie z nim porozmawiać jakoś, no to tam wiesz.
Może ty dziewczyny lubisz, co?
Proszę?
Zuzia, może ty dziewczyny lubisz? No nie przesadzaj, no podobam się prawie każdej dziewczynie.
No ale ja nie jestem każdym.
Jesteś jak każde.
Dokładnie.
Dobra, powiedz mi, e, koleżanko, e, lubisz seks?
No, słucham. Ale ja nie będę odpowiadać na takie pytania.
A lubisz zwierzęta?
Dlaczego?
Co?
A lubisz zwierzę?
Nie, dobra, czekajcie, czekajcie, e, bo Bolo ci się nie podoba, tak?
No, żaden z was mi się nie podoba.
Kurwa.
Ty lubisz dziewczyny!
Nie lubię dziewczyn, tylko po prostu...
Lubisz dziewczyny!
Nie, nie lubię kurwa dziewczyn.
Lubisz, słuchaj, Mariolka mam na imię.
A no nawet gdybym lubiała.
Jak ci się podobam?
Ale to co, ale to, to w takim razie to co, nie, nie podoba ci się żaden, tak?
Kaśka jest. Zuziu.
No żaden...
A, jasne, bo myślałem, że się na mnie patrzy, a to ją zacięło. Nie,
Zuziu.
Nie, nie zacięło mnie, tylko po prostu ktoś do mnie dzwonił, no.
nie podoba ci się żaden, tak? Dobrze, dobrze tutaj rozumiem?
No, żaden.
A co byśmy mieli zrobić, żebyśmy ci się podoba, podobali?
Nic.
Zuziu.
Dobra, kurwa, Bolo, to nie będzie to, to nie będzie to.
Kompletnie nic.
Słuchaj, musimy szukać fanki,
Chwila, chwila, chwila. Jeszcze nie
Zuzia, poproszę tyle.
to, to łatwiej wychodzi.
wyniosłem, nie wyniosłem ciężkiego działa. Nie wyniosłem ciężkiego działa, Zuziu. Mam dwie stówy na koncie.
Ty jesteś jakiś poważny, kurwa.
Dlatego?
Jara cię to, że jest bogaty?
Proszę?
Jara cię to trochę, że jest bogaty, Bolo?
Nie.
Że jest przy kasie?
Szkoda ci, że ja mam mieszkanie, a ty go nie masz.
No właśnie wiem.
Pracowałem siedemnaście lat w Holandii, jestem uczciwym człowiekiem, mam mieszkanie i mi zazdrościsz.
Też mam mieszkanie.
Tak, ty masz mieszkanie, na pewno masz mieszkanie. Nie, ty nie masz mieszkania, jesteś bezdomna, ja mam mieszkanie.
<laughs> Ja nie wierzę.
Zobacz, zobacz, Zuzia, Zuzia, Zuzia. Jesteś między nami, rozśmieszyłem cię.
Proszę?
Jesteś między nami, roz, rozśmieszyłem cię.
O, swoją głupotą mnie rozśmieszyłeś.
Zuzia, mogę mieć do ciebie pytanie?
No słucham cię, cały czas cię słucham, no. Trochę nie mnie teraz widzieć.
Ile ważysz?
Proszę?
Ile ważysz?
Nie wiem, czterdzieści osiem kilo?
Okej, no to idealnie, pasujesz do Bola. Bola waży pięćdziesiąt osiem kilo.
No to trochę za mało jak na faceta.
No ale on ma metr pięćdziesiąt pięć.
Ej, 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 ale halo, halo, czekaj, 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 co to ma być? Jak za mało, jak na faceta?
No za mało.
Ale co uważasz, że pięćdziesiąt osiem kilo przy wzroście metr pięćdziesiąt to jest kurwa, nie wiem, to jest mało?
Słuchaj.
Bolo, Bolo jest po prostu niski.
O, mamy pięćdziesiąt?
Słuchaj. Nie, chwila, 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 chwila. Ale ty nie czaisz bryły. Ja mam metr pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem kilo, ale jak się wkurwię, to słuchaj, nie ma kogoś, kto mocniej bije, dziewczyno. Jestem szybki jak Adamek i zwinny jak grzechotnik. Nie do złapania. Nogi chodzą, ciosów nie widać.
To prawda, ja potwierdzam.
No jeszcze, no jestem, jestem mistrzem Dolnego Śląs- Śląska w M M A.
No widzisz, to fajnie.
O, nie, nie ma mnie, nie ma. Nie ma mnie. A zobacz.
Sama widzisz, nie ma żartów, nie ma żartów.
No cię boję trochę.
Zuzia, lepiej się zastanów w
Dobra, słuchaj, zostały pięć sekund do końca bitewki i ja powiem ci tak, Zuzia. Bardzo się kurwa cieszę. Bardzo się kurwa cieszę, wiesz dlaczego? Bo mnie kurwa nudzisz. Nie gadka się w ogóle nie klei. Nie klei się gadka. Wyjebane mam.
Bo nie...
Nie będę z tobą rozmawiał, wiesz co?
Bo...
Nie będę z tobą rozmawiał.
Pierdalamy od ciebie, nigdy się już z tobą nie połączymy.
Nigdy.
Już na więcej z nami nie grasz.
Nigdy się z tobą nie połączymy za to, co zrobiłaś.
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Elo.
<laughs> No dobra, nara.
To jest
Jak możecie zobaczyć, yy, wiadomo, yy, mamy spadek widzów na TikToku, yy, ale to z powodów yy, po prostu blokady na nasze konta. Nie bójcie się, nie bójcie się, my wróciliśmy. My wróciliśmy i będziemy wracać ciągle. Eee, pamiętajcie, żeby wchodzić na Twitcha Ali pięć cali, bo tam się dzieją wszystkie streamy. Cześć. O co ci chodzi? O co ci chodzi? A, a kurwa mać!
Nie, fuck you, kurwa, tu, fuck you, tu homo.
<laughs> What?
Homo!
E, co? Co?
Tu homo!
E, yes.
E, fuck you!
A nie, fuck you!
Afară. Ieși afară, du-te să-ți bat pula în gură de bulangiu.
Ja cię w ogóle nie rozumiem. <laughs> O co ci chodzi? <laughs>
Auzi, ăsta e bulangiu să moară familia mea de duțoaie la caca, eh?
Ej, dobra, słuchaj, nie rozumiem się, nie dogadamy się tak, nie dogadamy się tak, jak będziemy gadać.
Ăsta e la caca.
<laughs> Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Fuck you, fuck you too, man.
Fuck you! Fuck you!
Fuck you too, you, fuck you.
Fuck you! Wychodzę. Kurwa, zdenerwował mnie. Zdenerwował mnie, zdenerwował mnie. Podniósł mi ciśnienie w tym momencie. <laughs> Ale spokojnie, nic się nie dzieje. Eee... Yeah, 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 yeah. Dobrą na stójkę? Fajną ma stójeczkę, czy nie? Fajna stójeczka? Wow. Oh yeah, hello girl.
Yy, Poland.
Ja też, ja też z Polski.
A okej, dobra.
Cześć, cześć.
Dobra, okej, bo ja tak wiesz.
<laughs> Ja wiem, ja wiem. Słuchaj, zatańczymy?
Możemy, a lubisz baciarę?
Lubię, lubię, lubię kurwy, lubię seks, lubię chuja w dupie mieć, jak to się mówi.
Dobra, dobra, papa. Pa.
Gdzie? Czekaj, ej, zostań.
Nie, zostań tu kurwa, góreczko.
Co to odjebałeś?
To ty odjebałeś, powiedziałeś, że lubisz mieć chuja w dupie.
Ja tu nie będę.
Nie chodzi, ale no dobra, ja powiedziałem lubię kurwę, lubię seks, lubię chuja w dupie mieć, to jest takie kurwa przecież moja typowa przyśpiewka.
Jej się to nie spodobało.
Ale on, nie, on, jej się nie spodobało, że tu przyszedłeś z jakąś dupą.
Przyszedłem z jakąś dupeczką.
Co?
O nie, o to ona, ona, ona jest dziwna.
Ja jestem dziwna?
No, tak mi się...
Bo?
Co?
Ej, ale fajna jest, po, pokaż ziarkę.
Nie, bo nie, za każdym razem, no ta, no ale za każdym razem jak z tobą rozmawiam, to mi się wydaje, że ty nie jarzysz.
I ja, że? Dlaczego?
A to jest Bolo, słuchaj, podoba ci się Bolo?
No pewnie.
Dobra, nie, no, a nie, czekajcie, zanim bitewkę zrobimy, ee, podoba ci się Bolo, tak? Czyli mogłabyś z nim się umówić?
No pewnie.
Chciałabyś po prostu ujrzeć minibola, czy nie?
Co? Nie. Nie, jednak wiecie
Jest taki.
<laughs> Gdzie?
co?
Jest taki.
Taki?
<laughs> Ej, kurwa, co wy robicie?
Natalia, ty masz osiemnaście lat?
Jaki? To znaczy jaki?
Tak, ale ja Natalia tylko lubicie
No ale tam Natalia pierdolisz.
Wiktoria, lubisz? Lubisz, Natalia?
Jestem Wiktorią.
Dawaj Natalia, bitewkę.
Natalia, chcesz rozmawiać z nimi? Ja sobie... Nie, nie, ja...
Tak, daj Natalię.
Nie, nie.
Słuchaj, słuchaj mnie, jak ty jeszcze raz masz?
Natalia.
Wiktoria.
A, okej.
Wiktoria.
Eee, powiem, powiem ci tak, powiem ci tak ogólnie. Mm.
Ja nie wytrzymię jak... Jej.
Muszę cię pochwalić, bo jesteś kurwa... Odkąd zacząłem robić TikToki, to ja cię kurwa kojarzę i cię znam. Odkąd zaczęliśmy robić TikToki, przewijasz się ciągle.
No wiem, no.
No.
Ale to jest akurat, wiesz co, że ja z tobą robiłam bitwę i wtedy jeszcze nie byłeś taki znany i przegrałeś z nami i się pokłóciliśmy.
Tak, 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 właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi.
Także w sensie,
I zobacz, i zobacz co teraz, zobacz co teraz. Teraz to wygrywamy. <laughs>
w sensie wiesz, yy, przegraliśmy, znaczy nie.
Eee. Ej, czemu ja jestem z nią w drużynie?
Mam do ciebie taki sentyment po prostu, o to mi chodzi. Mam do ciebie sentyment.
Dzięki bardzo.
Yy...
Fajna jesteś.
Brać się nie traci, jak traci, to nie braci. Dzięki Karolina za prezent. Uuu.
Natalka, fajna jesteś.
Eee, słuchaj, Natalia, co ci się we mnie podoba?
Wiktoria.
Natalia, wypadałoby powiedzieć, co się w, bo w Bolu nie podoba, nie? Tobie.
Nie podoba, nie podoba.
Inaczej, dziewczyno, jakbyś miała...
Nie.
Słuchaj mnie, dziewczyno, słuchaj mnie. Wybierasz teraz tak, robisz fuck, marry, kill, ja,
Faja.
Siema,
Kubica
Dzięki, dzięki.
Suzy.
i Bolo.
No.
Nie no, zrób, zrób teraz, no.
Zrobić?
Koleżanka też robi.
Ale co?
No robię.
Fuck, marry, kill.
Muszę pomyśleć.
Zastanów się, kochanie.
A to nie są przelewki, co nie? Nie są przelewki.
Nie są, nie są. Ja tylko czekaj, zobaczę.
Nie są ćwiczenia.
Bolo, ale co ty robisz?
<laughs>
Jezus, Bolo. Czemu ty się rozbierasz za drobne? Czemu ty się rozbierasz za drobne?
No nie, no robimy fuck, marry, kill, no to się, no wiesz, no.
Co ty robisz?
No powiedz, po prostu odpowiedz, no.
Ty, dziewczyno, ty widzisz, ile ja mam punktów, ile dostałem giftów, to nie jest za darmo.
Dobra, to jak, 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 jak jest, jak jest, powiedz mi.
Tak? Ciebie kill, ciebie kill.
Którego, bo jakbym...
Przepraszam, ciebie...
Którego?
No Kubica, kill.
A, jasne.
<laughs> Wybra wybrała, wybrała za kolaka zamiast ciebie.
Ja nie chcę dalej odpowiadać.
Wybrała, wybrała kurwa młodzieńcza, siedemnastoletniego pryszcza tego konfidenta.
Ale ja nikogo nie wybrałam. Ja powiedziałam, że ja powiedziałam, że...
Konfident, no i co?
Dobra, dalej. Yy... O, dobre pytanie.
Zastanów się, kochanie.
No nie gadaj, że masz kurwa wybór, nie?
To jest dla ciebie miłe, no weź się zastanów. Zobacz, kiedy on jest ego top.
Ej, ale ja wam muszę chłopaki, ej, ja wam, ej, ja wam chłopaki muszę coś powiedzieć, dobra?
No.
Okej?
Powiem ci tak, Natalio, było już mi gorąco i mnie schłodziłaś teraz. Jest to twoja wina.
Ale to jest...
Dobra, kurwa, nie, nie polemizujmy, ja muszę się dowiedzieć dzisiaj, bo nie zasnę.
No mów dalej, kurwa!
Tak.
Ja wam powiedziałam, ja wam chciałam to powiedzieć od dawna, co nie? No.
No co?
Kurwa, po prostu zdejmij brodę i powiedz.
Właśnie zdejmuj.
Nie mogę jej zdjąć, bo ona jest prawdziwa.
To jest fałszywa.
Ej, to jest prawdziwa, Natalia.
N- Natalio, nie jesteś śmieszna.
No właśnie.
Jestem? No dobra, no to nie, to dobra. To sorry, sorry. To ty, Natalia, teraz ty odpowiedz, bo ja nie chcę
No.
Ale co odpowiedzieć?
odpowiadać. Weź, weźmy wszystkich zabijmy po prostu.
Nie.
Co ty mówisz?
Róbcie te pierdolone fuck, marry, kill. Co to kurwa jest?
Dzięki za prezent.
Rób te jebane
Co to jest za
Dobra,
fuck, marry, kill.
pierdolony problem? Co to jest za pierdolony problem zrobić jebany fuck, marry, kill?
dobra, go kill. Dobra, dobra, go kill, dobra, go kill, Kubicę kill, Daxa kiss albo Lomery.
<laughs>
Czyli ze mną chcesz coś więcej, co? Chcesz, żebym ja cię całował gdzieś tam.
Ale nie, tam nie było kiss. Ale tam nie było kiss, tam było fuck.
Cicho, cicho, Zakolak. Chcę, chcę, żebym cię gdzieś tam całował, co?
Tak? Nie, to ja wolę kiss, bo ja, ja wolę, ja
Nie, fuck.
Słuchaj, maleńka, nikt się tak dobrze nie zajmie,
wolę kiss.
Tam było kurwa fuck.
jak ja twoją myszką.
Nie.
Natalia, to trzeba zapomnieć.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, ee, jasne, okej. Eee, powiem wam tak.
Ale jeszcze została druga, jeszcze została druga dziewczyna. Może, może da ci Mary.
O, ja, Ali
Nie, ja już nie chcę, ja się już w to nie bawię, ja mam wypierdolone, nie bawię się w to.
Ali pięć cali.
pięć cali, Ali pięć cali, no.
Cicho, cicho, teraz ja mówię. Ali pięć cali ym, to kill. Dax Mary.
Kurwa mać, no!
No przepraszam.
Kontynuuj dalej, kontynuuj dalej.
Dags Mary i Bolo Kiss.
Czyli twoja myszka chce buziaka?
O, jeden jeden. Jeden jeden Bolo, jeden jeden Bolo.
Twoja...
Ty masz kurwa Natalię.
Natalio? Twoja myszka chce buziaka?
Co, słucham? Co? Co gadasz?
Twoja myszka chce buziaka czy nie?
Ej, ale...
Ale jaka myszka? Ja mam tylko...
Twoja.
Ale my mamy myszkę bezprzewodową do komputera, o co ci chodzi?
No tak, czy chce
Ja nie mam innej.
No.
buziaka, czy chce buziaka myszka komputerowa, o to chodziło.
No. A co wy nie lubicie?
No to się zapytaj myszki, która, a nie mnie się...
Ty, słuchajcie dziewczyny, ja jestem informatykiem. Gram w gry komputerowe, co wy nie lubicie myszek?
Serio?
To jest?
Chodzisz na ryby?
A chodzisz na ryby, bo jak nie chodzisz,
Ja? Dziewczyno!
Ja odgryzłem kiedyś głowę rybie.
weź.
Ty, ale dobra, spytam was dziewczyny wprost. Wy jesteście na kanale y, Ploteczki Fagi? Czy jakoś tak?
No.
To słuchajcie, y, odpalcie, odpalcie tam nagranie, to poznacie, co ja dzisiaj wieczorem robiłem.
Tak, ty, no.
Dziękuję za czapeczkę!
Jestem myśliwym.
Paliłeś sobie konia?
Wow.
A wy widziałyście nas na tym kanale nadawczym?
Czy nie?
Jestem myśliwym.
Widziałyście nas na kanale nadawczym Fagaty?
Nie.
Ja, ja jestem na bieżąco, wszystko widziałam.
No właśnie.
No to, no to właśnie,
Jestem fanką.
Komu najbardziej kibicowałaś?
czemu mnie pytasz, czy ja łapię ryby?
Wikosia, komu najbardziej kibicowałaś? Czy Natalia?
E, że jak kibicowałam, co?
No, kurwa, powiedz mi.
Nie oglądam.
Mi dałaś Mery, więc chyba mi, prawda?
No tak, tobie, tobie oczywiście.
A ja was wszystkich pierdolę. Pierdolę ich. Zabić mnie? Fuck, marry, kill, zabić mnie? A wybrać jebanego za kolaka albo kurwa... Bola? Nie chcę z tobą gadać.
Słuchaj, jest z Kolim.
Nie chcę z tobą gadać.
Ale jest z Kolim.
A, dobra.
A on powiedział, obiecał, że się z nami połączy.
Obiecał, że się z nami połączy. Z Kolim Latino.
Trzeba go kurwa dodać, trzeba go dodać.
Mała.
Yy, jak to teraz zrobić, kurwa, żeby ona dodała?
No słuchaj, robimy tak. Ja się, pyk, rozłączam się z tobą na chwilę.
Pentagon chce się połączyć, pisze.
Dodajemy z Kolima, dodajemy króla Latino. Dodajemy króla Latino, król Latino będzie dodawany. Czekajcie, zrobimy tak. A wracają zasięgi, słuchajcie, wracają zasięgi. Eee, nam jednak TikTok nie ucisza. Nie, on ma z Kolim po prostu, ja wpisuję król Latino, ja pierdolę. Jest, ale mam, kurwa, nie połączymy się z nim. Eee, kurwa, oczekiwanie na innych. Hmm. Dobra, jedziemy szybkie zapraszanka. Wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę, wyjdę, wejdę. Siema geju, <laughs> hahaha, cześć, masz bana. Co ja taki zmarnowany? Ja jestem po treningu, wariat. Jestem po treningu, więc mogę wyglądać yy, na zmarnowanego. Ale ta, tak, taki nie jestem. Czego? Yy, ja chodzę na aikido. Chodzę na aikido. No. Hej!
To ten typ jest, ej, to ten typ jest to ten, co ostatnio coś gadał.
<laughs> O kogo chodzi? O kogo chodzi?
Ej, o co chodzi, bo ja jestem pod kamieniem, że o co chodzi z tymi trendami, że wy sobie nakładacie ten filtr taki z brodą?
Yy, filtr? Jaki filtr?
A sorry, to twoja prawdziwa, to sorry, przepraszam.
Właśnie o to chodzi! Eee, <laughs> co, co tam robicie w, w trójkę?
A siedzimy, nie jesteśmy w trójkę, jest nas z sześć osób, ale tutaj...
Sześć osób, domóweczka, tak? Wow, wow, wow.
No nie, nie, że domóweczka, ale tak wiesz, siedzimy sobie.
Wow, wow, dziewczyno. Eee, no to fajnie, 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 fajnie. Eee, i co? Pijecie alkohol?
Nie, nie pijemy alkoholu.
<laughs> Świetnie wyglądasz, świetne masz cycki.
No teraz
Eee, siema.
O nie.
O, o, to nie jest Polak, to on, wiesz, trochę nie rozumie.
<laughs> Aha, to daj mi go do telefonu.
Nie, wiesz co, on jest trochę wstydliwy.
Okej, jasne, jasne. Eee, no dobra, a jeszcze, bo ja mam takiego kolegę.
No.
Ale jego kurwa nie będzie. I wiecie co? Mnie też tu kurwa nie będzie.
Ej.
Ech, kurwa. Słuchajcie widzowie z TikToka, pamiętajmy o kanale Twitch Ali pięć Cali, na którym y, transmitujemy y, jak zawsze em, TikToczki. Zmieniamy często konta, więc żebyście byli na bieżąco, najlepiej wbić na Twitcha, bo tam wiadomo dzieje się główna akcja. Trzeba przypominać, no wiadomo. Zrób y, punkty Twitch? Jasne, zrobię to. Dąż do bola. Słuchajcie widzowie, pamiętajmy o kanale Twitch Ali pięć Cali, na którym dzieje się główna akcja. <laughs> na którym, na którym dzieje się główna akcja. Często mamy banowane konta i...
Główna akcja R P.
Tak, często mamy banowane konta, więc warto by było zobaczyć y, nas, trójkę, y, na kanale Twitch, y, a żeby to szło dalej.
Widzowie, może w skrócie powiedzmy, powiedzmy, że po prostu kurwa pierdol, żeby widzowie nas nie followowali na TikToku, tylko na Twitchu i TikToka pierdolimy.
Tak, tak. W, w, ogól, nie, powiedzieć szczerze, pierdolimy TikToka, pierdolimy TikToka.
Tak, jebiemy to.
Kochamy Twitcha, więc yy, wbijajcie na Twitcha.
Dokładnie. I jebać TikToka, wbijajcie wszyscy Twitch, Ali pięć cali, skurwysyny.
Dobra, yy, ja lecę dalej szukać.
Dobra.
Ali, powiedz szczerze, czy istnieje jakakolwiek szansa na spotkanie z Pentagonem? No powiem wam, że się zdziwicie, jak te, jak te spotkanie będzie przebiegać. Istnieje po prostu, istnieje, tak, istnieje. Istnieje, istnieje. I być może dojdzie, być może nie. Zobaczymy, zobaczymy.
Cześć, chcesz się poznać?
Lubisz zwierzęta?
No.
A zrobisz dobrze krowie?
Lubię. No zrobię.
<laughs> Dobra.
Dodam ci chłopaka i się zabawcie.
Wege?
Co, co mówicie?
Jesteście wege?
No.
Tak? A lubisz zwierzę?
No.
Aha.
To jak tak lubisz zwierzę, to na przykład zrobisz dobrze krowie?
Nie.
<laughs>
Zrobię, zrobię, zrobię.
Ej, Bolo, proszę, zrób to chociaż jeszcze raz kiedyś.
No.
Ja... A.
No i zajebiście. Zajebisty jest ten Bolo ogólnie.
Jebać Bola.
Pierdolić Bola. Czy Ali, czemu nie powiedziałeś księdzu, że grypsuje?
Ej, trochę mi się to nie podoba.
No nie, no po prostu jakoś nie wiem, tak, tak się złożyło.
Ja mam cały czas zagranie. Kto mnie kurwa ciągnie za
Księdzu, że grypsuje? Nie, no po prostu jakoś nie wiem. Nie, to fan. Oj, coś kurwa szło. Trzeba uważać na fanów, trzeba uważać na fanów, ee, bo mogą być różni. Natalia Hereta. Natalia Hereta. Hej Natalia, cześć! Bitch, jak tam u ciebie?
Dobra, Natalia, wyłącz się, ja wychodzę od tego debila.
To wypierdalaj.
Ja też wychodzę od niego.
Co tam, Natalia? No kurwa, co mam powiedzieć? No, co mam kurwa powiedzieć? Co mam powiedzieć? Hmm. Kogo tu mamy? Kogo tu mamy jeszcze ciekawego? Maja, Majeczka, Majusia. Um, hmm. Nie dzwoń do mnie. Pani Lotka. Pani Lotka. Pani Loteczka. Sprawdzimy panią Lotkę. Pani Lotka, wariatka. Super. Sprawdzimy to. Sprawdzimy.
Hi.
Yo, what's up?
Good, how are you?
I'm good, I'm good, I'm good.
Do you wanna play battle?
Uh, no.
Oh, why?
Because I'm giving fuck. Because I'm giving fuck!
Go. Shut up. Go. Get lost.
Hi.
Halo?
Co tam? Jasne, ja też. Czasem. Co wypiszę?